Tegoroczna edycja jest zupełnie wyjątkowa, ponieważ wkraczamy w ćwierćwiecze tego konkursu. Konkursu wyjątkowego, dlatego że dedykowanego dla uczniów szkół średnich i skupiającego w sobie nie tylko wyłącznie olimpijczyków, ale jest skierowany do szerokiego grona uczestników. Sposób organizacji konkursu zachęca do wzięcia udziału w konkursie, który składa się z trzech etapów. Pierwszy ma charakter ćwiczeniowy, drugi kwalifikacyjny, a trzeci finałowy w formule stacjonarnej. Oprócz matematyki, fizyki i informatyki zachęcamy do skorzystania z nowoczesnych technologii, ponieważ konkurs opiera się o wykorzystanie platformy e-learningowej w pierwszych dwóch etapach. Ten konkurs, proszę Państwa, oprócz tego, że ma zachęcać do zgłębiania wiedzy, do sprawdzania się, do ćwiczenia, tak jak pan prezydent powiedział, szczególnie przed maturą, nie jest skierowany tylko do maturzystów, ale do może z powodzeniem uczeń pierwszej, drugiej, trzeciej klasy również wziąć udział w tym konkursie, do czego bardzo zachęcamy.
Państwo zauważyli, od ponad 10 lat promujemy ideę e-learningu, czyli szkolenia zdalnego, można powiedzieć, w 1/4 Polski, bo to jest 5 województw, co się okazało bardzo szczególnie przydatne w ostatnich kilku latach, bo nasze szkoły, te, które najczęściej brały udział w biegu po indeks, nie miały problemu z przejściem na tryb zdalny. To, co żeśmy zrobili przez 10 lat, zaowocowało w chwili, kiedy nie wiedzieliśmy, że to się przyda. To samo jeżeli chodzi o nagrody. Od początku, kiedy współpracujemy z miastem Koszalin, te nagrody są wiadomo jakie. <laughs> Są to drukarki 3D i też wpisaliśmy się w trend, można powiedzieć, ogólnopolski. Myślę, że Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego buchnęło nam pomysł, bo Laboratoria Przyszłości to też wdrażanie w całej Polsce drukarek 3D. My to robimy od ponad 10 lat w szkołach, które biorą i uczestniczą w naszym konkursie. No i tu zdradziłem rąbek tajemnicy. Będą także nagrody w postaci drukarek 3D.